Zawiedziony tą współpracą. Wiem, zgadza się, że nie dotrzymaliśmy terminu, ale o tym, że niedotrzymany termin wyraźnie, bardzo wyraźnie było mówione. Wszyscy tak, jak i pan się na to zgodzili. Wyrazili na to zgodę. Ale w tym momencie nie pozostaje mi nic, jak zaproponować coś innego. Proponuję godzinę przerwy na zapoznanie się z materiałami i wznowimy obrady za godzinę. I tak praktycznie to pytanie kieruję do pana Basińskiego. Co pan na to?
Można?
Tak, proszę bardzo.
Po pierwsze, ja też uważam, jestem zawiedziony współpracą. Tak samo tydzień temu w tej sali powiedziano mi wprost jeden z radnych, że my z panem nie musimy dyskutować, my pana przegłosujemy. W związku z tym, jeżeli tak stawiamy sprawę, to czemu oczekujecie czegoś innego? Człowieka zagonionego w narożnik?
Mogę przerwać panu?
Nie. Człowieka zagonionego w narożnik można... Czego można się po nim oczekiwać? Tego, że będzie kopał, że będzie agresywny i nie będzie nic odpuszczał. I do tego doprowadziliście swoim podejściem. Nie tylko tym jednym zdaniem, także innymi działaniami, bardzo, przyznaję, skutecznymi w niektórych sprawach. W związku z tym ja osobiście uważam, że to rozwiązanie po jednogodzinnej przerwie jest dla mnie nie do przyjęcia. Dziękuję.
To pan wyciągnął w tej chwili tą, powiedzmy, prywatną rozmowę, która była po sesji, po zamknięciu sesji. To pan proponował tą prywatną rozmowę nie przy prasie. Teraz ją pan ujawnił. Dziękuję. W takim razie nie pozostaje mi nic innego jak...
Można jeszcze zdanie, bo zostałem znowu tutaj nie do końca powiedziane. Tematu, na jaki rozmawialiśmy wtedy, nie ujawniałem. Dzisiaj, ani przedtem, ani nigdy. Natomiast ujawniłem zdanie, które nie powinno nigdy paść, moim zdaniem. Padło, a teraz pan mnie wywołał, że ja tutaj jestem, źle współpracuję. Jak źle współpracuję? Ja współpracuję tak, jak mnie warunki stawiacie.
Dobrze.
Chcecie? Proszę bardzo.
Proszę bardzo.